Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Polska i to jest mapa w wersji zimowej, a będę w tej bitwie nic nie robił, bo wszystko mam porobione i mogę sobie jechać dla przyjemności. Jak widać, mamy 3 punkty, wszystkie będziemy przejmować po kolei, mam nadzieję, a ja zaczynam bitwę od jazdy w stronę punktu B na przestrzał. Zdarza się często, że tam można sobie fragów kilka zrobić. To jest uliczka, ta właśnie tutaj, która przechodzi najbliżej przy kościółku w środku miasta. O tym przestrzale myślałem, ale nie będę tu stał, niczego nie widać. Za to są dwie lufy od nas, które pilnują tej ulicy. Ja pojadę dalej w stronę punktu A. Jeszcze następny przestrzał. Też nic tam nie ma. Tutaj koledzy już się strzelają, już się szachują. Ja nie będę tam ich powielał ich pozycji. Wjadę sobie przez bramę na dziedziniec i tu będę szukał swojej szansy. A są przede mną tygrysy, ciężkie czołgi. Już wiem, że to są tygrysy. No i coś też, o właśnie, jeden z nich strzelił do mnie. No ja tak strzeliłem akurat w narożnik domu i dostałem teraz strzała od M36. M36 jest na przeładowaniu, włożyłem mu krytyka. Jest ściągnięta gąsienica i duże obrażenia na załodze. Po poprawce M36 rozwalony, jest pierwszy frag zrobiony i tutaj nie miałem wcześniej podświetlonej pantery, nie widziałem jej. Z tej odległości udało się bardzo łatwo wcisnąć jej bułę. No i byłoby dobrze wjechać na punkty, chociaż go zbić. No ale, o właśnie. Trochę za bardzo się wystawiłem. No i tu kolega skorzystał z okazji, tygrysa mi rozwalił, a ja będę jechał dalej Panterą D. Jak widać, mamy stracone 2 punkty. Tylko punkt B jest przejęty. W tej chwili drużynowi odzyskują punkt C, ale to i tak wszystko jest mało, bo już mamy stratę na pasku, niewielką, ale jest, trzeba będzie ją odzyskiwać.
No, koledze nie udało się przejąć punktu C, wjechali tam czerwoni. Ja puściłem artylerię. No tu mi mignął tygrys, ale niech się koledzy z nim strzelają. Ja będę dalej jechał w stronę punktu C. Z mojej artylerii zginął KWL 220 i to jest bardzo dobrze. Ten pojazd jest bardzo niewygodny. Dla wielu dział jest nie do ruszenia od przodu. A ja tutaj strzelam do sztuga. Kolejny strzał z byle jakimi obrażeniami. No jeszcze teraz tutaj poprawka w magazyn amunicji. No i tym razem już sztug tego nie przeżył, za to strzelił do mnie Tygrys E. Na punkt A wjechał drużynowy, przejmuje go. No tak patrzę, czy tutaj się uda dojechać do tego ciężaru. No ale nie. Przejęliśmy punkt A. Mamy przyjęty punkt B, a mi przeskoczył Komet. No niestety Pantera D ma bardzo wolny obrót działa i takie nadążanie za pojazdami nie jest wcale łatwą sprawą. Ale stanąłem sobie za wrakiem po tamtej Panterze i czekam. No tak, wyłapuję jakiś cel dla mojej artylerii. No, wjechał Tygrys E, nietrafiony, tam ugrzązł pocisk we wraku. Za kościółka wyjeżdża osiemnastka, no ale jak szybko wyjechała, tak szybko się schowała. I ja po przeładowaniu strzelam do Tygrysa i jak to weszło, nie mam bladego pojęcia, ale weszło. Niestety tracimy punkt B i cały czas mamy stratę na pasku, a po prawej stronie pokazał się średni czołg i to jest właśnie ten Komet, który mi wcześniej uciekł, tym razem już bez problemów, w bok weszło. Jeszcze jeden tygrys, który strzelił chyba do mnie, ale i tak jest na przeładowaniu, więc nie ma problemu, żeby na niego wyjechać i strzelać po weak spotach.
Tutaj na minimapie oho, poszły bomby z Shackletona od przeciwników i te bomby rozwaliły M18. Nie ma potrzeby na niej wyjeżdżać i kombinować. Teraz przejmuję punkt B. Straciliśmy punkt A. O tyle, że już go nie mamy, nie idzie przewaga na naszą stronę, pasek się nie przesuwa. Za to pomogłem naszemu tygrysowi, który się przepycha z M4. Duże uszkodzenia po poprawce M4 rozwalona. No, koledzy będą mogli tam przejmować punkt A. Ja zrzucam na C swoją artylerię. Wyjechał tygrys, strzelił do mnie, ale trafił w bok narożnika. Ja chciałem go objeżdżać. Z drugiej strony do niego dojechać. Tyle, że tutaj za domkiem stoi IS-1. Czy on wyjedzie na mnie? Nie, wie, że tu jestem. Założyłem mu detraka, ściągnąłem gąsienicę. Teraz robię side scrap i będę chciał się postrzelać z tym ISem. Co nie jest specjalnie mądre, bo wyjechanie panterą na ISa z tej odległości, no to trzeba mieć dużo szczęścia. Tak jak ja w tej chwili po miękkim strzeliłem, a tu za budynkiem jest właśnie ten tygrys, który mnie nie widzi i już nie zobaczy. Mamy punkt B, mamy punkt C, straciliśmy punkt A i do tego punktu będę jechał, tylko nie wiem z której strony. Tutaj pokazuje się bokiem tygrys. Bardzo ładnie przyjął ten strzał. Na dystansie jest jakiś średni czołg. Gorzej, że tutaj zostały jeszcze dwa TDK. Nie bardzo wiem, gdzie jest ten po lewej stronie, co on robi. Teraz się wyświetlił, ale dalej nie wiem, w którym miejscu dokładnie on tu stoi. Zniknął całkowicie drugi TDK. Kompletnie nie wiem, gdzie on teraz jest i ryzykuję wyjazd na flaka 8-8, no ale flak pokazał skrzynkę amunicyjną, więc musiał to przyjąć bez protestu. No i jest PZ 470. Jak na złość rozwaliła mi działo. Zrzucam granaty dymne.
Chciałem go objechać, zahaczyłem go, obróciłem. Ściągnął mi gąsienicę, teraz już nic nie zrobię. Mam nadzieję tylko, że go przyblokuję i przez chwilę jeszcze nie będzie mógł przejmować punktu, no ale jak się okazuje, poradził sobie bez problemu z tym i zaczął punkt A odbierać. Na koniec jadę Tygrysem E. Na dystansie jest ten średni czołg, którego widziałem jeszcze z Pantery. To jest BZ4F2. Bez problemu. No i co? Chyba znowu będę jechał w stronę A. Tylko że przeciwnikom bardzo szybko spada pasek. Utracili wszystkie pojazdy, a ja dostałem za tą bitwę stalowego Herosa. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.